Zadanie jedenaste za jeden punkt z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące osiem. Grupa złożona z trzynastu dziesięciolatków, jednego dwunastolatka i dwóch siedemnastolatków utworzyła koło ekologiczne. Średnia wieku członków tego koła jest równa. Aby obliczyć średnią wieku członków, należy podzielić sumę lat wszystkich członków przez ilość osób znajdującą się w tym kole. A więc sumujemy ilość wszystkich lat wszystkich osób. Po pierwsze, mamy trzynastu dziesięciolatków, czyli aby obliczyć sumę ich lat, trzeba wymnożyć trzynaście razy dziesięć lat. Mamy jednego dwunastolatka, czyli jedna osoba mająca dwanaście lat. I do tego należy dodać dwóch siedemnastolatków, czyli dwa razy siedemnaście. W liczniku zatem obliczysz sumę wszystkich lat. I teraz należy trzeba podzielić przez ilość wszystkich członków. A ilu ich mamy? Tutaj masz trzynastu, tutaj masz jednego, tutaj masz dwóch, czyli razem masz szesnastu członków. Należy teraz tutaj wymnożyć poszczególne wartości. dwa razy siedemnaście, trzydzieści cztery, dzielone na szesnaście. Dodajemy lata wszystkich członków. sto siedemdziesiąt sześć przez szesnaście. Wykonujemy dzielenie i otrzymujemy, że jest to równa wartość jedenaście. A więc jest odpowiedź A. Średnia wieku członków tego koła jest równa jedenaście lat.